Cześć! Dzisiejszy odcinek będzie miał charakter specjalny, ponieważ będzie pokazywał to, jakie są efekty wykorzystywania odpowiedniej kreatywności uczniów. Tak, dzisiaj będę rozmawiał o książce, którą wydali moi uczniowie, czyli o fantastycznej harmonii. Zapraszam. Na dobrą sprawę, szczerze miałem sporo pytań, w jaki sposób wydarzyło się to, co się wydarzyło, że ta książka w ogóle powstała. I tak jak za każdym razem odpowiadałem, czy to w prywatnych rozmowach, czy też w jakichś internetowych komentarzach, ta książka jest inicjatywą uczniów. Powstała na bazie zwykłego projektu semestralnego, który, wy, który wymyślili uczniowie i którzy mieli na tyle odwagi, chęci i determinacji, aby przekuć to w taką fizyczną, pięknie wydaną w twardej oprawie książkę z ilustracjami wybitnego grafika Piotra Sokołowskiego pod redakcją mnóstwa profesjonalnych, fantastycznych osób, wydrukowaną w profesjonalnej drukarni i później przejętą przez niesamowite wydawnictwo Palbooks, które stworzyło do niej audiobooka. Taki efekt jest możliwy praktycznie przy każdym większym projekcie, w którym da się połączyć zaangażowanie i wiarę w to, że można osiągnąć coś więcej. Jak to się wydarzyło tak konkretnie? Na początku mieliśmy zwykły projekt semestralny. Ten projekt semestralny polegał na tym, żeby stworzyć zbiór opowiadań. No ale nieusatysfakcjonowani samym wydrukowaniem na zwykłych kartkach papieru tych opowiadań moi uczniowie postanowili, że zrobią coś więcej. Pytali się o pewnego rodzaju możliwości mnie jako opiekuna projektu. Ja im podałem, jakie możliwości istnieją, co jest potrzebne do stworzenia czegoś więcej, czyli do wydrukowania i wydania książki, która będzie prawdziwa, z normalnym numerem I S B N zostanie wbita do katalogu książek, które są możliwe do odnalezienia w zbiorach bibliotecznych naszej polskiej Biblioteki Narodowej. Ta książka jest efektem ich ciężkiej też pracy, ponieważ to nie jest taka praca, jaka jest związana ze zwykłym wypracowaniem, które oddaje się do nauczyciela i dostaje się kilka słów komentarza, poprawione błędy ortograficzne i stylistyczne. Nie. Tutaj praca redakcyjna polegała na współpracy z profesjonalnymi redaktorami i korektorami, którzy dawali pewnego rodzaju sugestie.
możliwości zmian w tekście, ale nie zmieniali tego tekstu w taki sposób, aby był on zupełnie innym tworem niż to, co napisali wcześniej uczniowie. Także była to praktycznie podwójna praca i uświadomiła ona moich uczniów, że stworzenie czegoś takiego nie wymaga tylko napisania samego opowiadania, tylko to jest początek tej przygody i dalsze działania wymagają gigantycznej pracy. Jak doszło do tego w ogóle, że zaangażowani zostali redaktorzy? No tutaj akurat to dzięki mnie nawiązana została ta współpraca z nimi, pod tym względem, że ja napisałem w imieniu uczniów maila do odpowiednich osób, które zgodziły się wesprzeć ten nasz projekt. W jaki sposób one, te osoby współpracowały z dziećmi? No, poprzez wymianę mailową również. Działało to na tej zasadzie, że były odsyłane te maile bezpośrednio przeze mnie do uczniów. Uczniowie odsyłali poprawione teksty do mnie i ja później dawałem je redaktorom do poprawienia, do skorygowania. Także na tej zasadzie to działało tak jakby fizycznie. A oprócz tego mieliśmy mnóstwo różnego rodzaju rozmów, dyskusji, oczekiwania na efekt końcowy. Skąd się wzięły pieniądze na to, żeby takie egzemplarze w ogóle wydrukować? Było kilka różnych źródeł. W internecie była otwarta zbiórka pieniędzy, na którą można było wpłacać różnego rodzaju mniejsze lub większe kwoty pieniędzy i udało się nam naprawdę zebrać sporo, sporą sumę. W szkole była organizowana także taka zbiórka w formie kiermaszu. Uczniowie upiekli różnego rodzaju przysmaki, ciasta i dzięki temu również uzbierali część kwoty. Swoje dołożyła też szkoła nasza. A jeżeli chodzi o wydanie audiobooka, to tutaj to była całkowicie darmowa inicjatywa ze strony wydawnictwa Palbooks, które wsparło nas wydaniem zbiorów w formie audio właśnie z doskonałą oprawą lektorską wielu wybitnych i fajnych ludzi, Przemkiem Korsą, Marcinem Kapustą, czy też, przepraszam, Marcinem Kardachem i Mateuszem Kapustą na czele. Także tak to wyglądało fizycznie i, i się wydarzyło i dzięki temu mamy to. Później zaczęły się dziać szalone rzeczy i niesamowite spotkania autorskie, różnego rodzaju rozmowy. Nawet pojawiliśmy się w kilku różnych gazetach z naszą książką. Zrobiło się o niej głośno na tyle, że teraz Stworzyliśmy kolejny projekt, a już z inną grupą uczniów. I ten projekt będzie konkursem. Ten konkurs już się odbył, teraz jesteśmy w trakcie rozpoczynania procesu redakcyjnego i zobaczymy, jak będzie wydało, wyglądało drugie wydanie Fantastycznej Harmonii. Czego ta książka jest tak jakby dowodem? Jest dowodem na to, że praca na lekcjach, praca w szkole wcale nie musi wyglądać e, zwyczajnie. Może być przyczynkiem do tego, żeby zrobić naprawdę duże i ciekawe rzeczy, które zostaną z nami na zawsze, na dobrą sprawę, bo e, czy wydanie tej książki zmieniło życie tych dzieci? Tego nie wiem. E, wiem na pewno to, że było to dla nich na tyle istotne wydarzenie w życiu, że z pewnością wpłynęło na nie w tamtym momencie na tyle, że ich radość była przeogromna w momencie, w którym dostali te książki, w którym mogli wypowiadać się na różnego rodzaju spotkaniach, czy też w kuluarach, chwalić się swoim kolegom i koleżankom, a ci składali im naprawdę wielkie gratulacje, szczere zachwyty tym, co otrzymali później dzięki wkładowi ich gigantycznej pracy. Można, tylko trzeba chcieć i do tego Was wszystkich bardzo mocno zachęcam.